Witam serdecznie, dzisiaj szybko zajrzymy do fantazji, a potem powiem Wam, dlaczego odbiłem się od FIFA na P C. No i nie będę grał na P C w FIFA, będę grał tylko i wyłącznie na PlayStation pięć. Mam PlayStation pięć, tam jest ta FIFA Next Genowa z Hypermotion, co podobno jest takie super. I, no i po prostu jakoś jednak kanapa i pad to jest it's the way to go. A jeżeli chodzi o fantasy, no to ta kolejka jeszcze jest w trakcie, tutaj wiele się nie wydarzy. Ten pan, Dejan Kulusevski, który ma, który jest Szwedem, bardzo szwedzkie nazwisko, tak samo jak Ibrahimowicz, to też bardzo szwedzkie nazwisko. E, kawał z niego grajka, bardzo mi się podoba. Ja tak naprawdę bardzo sympatyzuję z Tottenhamem, ponieważ wiadomo, okej, moim głównym klubem jest Chelsea od lat, ale potem, e, kiedy oglądałem te setki spotkań Premier League, to Tottenham był taką drużyną, którą po prostu obserwowałem, kiedy oni byli w połowie, potem awansowali do Ligi Europy, potem przyszła Liga Mistrzów i jakoś tak przebyłem też z nimi tą całą drogę, no i gdzieś tak jakoś, nie wiem, lubię Tottenham. Strasznie lubiłem kiedyś te Iboki, Aaron Lennon, e, fajna linia obrony swojego czasu, e, Rose i Walker śmigali, Berba, kurczę, no dużo wspomnień mam, dużo fajnych meczów oglądałem, jeżeli chodzi o Tottenham, stąd ta jakaś taka e, sympatia. No i Hood wspiera Arsenal, a to jest ich odwieczny rywal, więc to też może ma coś do powiedzenia. Jeżeli chodzi o fantasy w tym roku, to ja jestem troszeczkę disconnected, jestem dziwną osobą, która nie używa notyfikacji w telefonie. Ominęło mnie na przykład to, że były dwa free hity w pierwszej połowie sezonu, e, że nagle w piątek postanowiono, że ktoś będzie miał podwójną kolejkę, e, wiele rzeczy zrobiłbym inaczej i na pewno ten sezon byłby trochę inny w moim wykonaniu, ale nie zmienia to faktu, że nie byłoby to dużej różnicy, bo przede wszystkim Saks w tym sezonie w moim wykonaniu to jest kapitan, jakoś nie mam do tego farta, no ale tak to jest.
Let's see this again. The vision to play this through ball is superb, and it makes the striker topside. All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal. Manchester United encouraging move from Liverpool. And
No, jeżeli chcecie mieć dobry sezon w fantasy, no to musicie być w tej materii idealni. Takie osiemdziesiąt procent ratio, jeżeli chodzi o dobre trafy. Jeżeli chodzi o ligę, to ona wygląda tak, że było w miarę otwarcie, a już jest zamknięcie i pan Oliwier wygrał. Wątpię, żebyśmy nadrobili te trzysta punktów do niego. Tak samo jedna rzecz, to jest też takie ostrzeżenie względem pana Oliwiera. W tym sezonie są takie dzbany, które włamują się tym topowym piłkarzom, topowym menadżerom na konta, minusują im, robią im po minus czterysta, psują im cały sezon, psują im to, że ktoś miał naprawdę dobrą strategię, trafiał, miał też szczęście, wszystko szło w dobrym kierunku. No i znajdą się takie dzbany, które wchodzą i minusują. Terrible. Ale powiem tylko tyle, że ja pracuję z jednym człowiekiem z Indii, a Indie to jest kraj skamerów, hakerów, Microsoft Gang, więc panie Oliwierze, I'm just saying, a tak na serio to to liga jest pozamiatana, może uda mi się uratować honor i przynajmniej to drugie miejsce ogarnę. Um, bo teraz już mam fokus, bo mam na moim głównym koncie spinę, bo straciłem pierwsze miejsce i muszę być perfekcyjny, żeby wygrać ligę zakładową. No i tutaj przynajmniej muszę się spiąć, żeby ogarnąć drugie miejsce. To ja lubię, lubię być pod presją, więc okej. Eee, gratulujemy panu Oliwierowi. A jeżeli chodzi o FIFA i komputer, to zacznijmy od tego, że w FIFA grałem ostatni raz na komputerze FIFA trzynaście.
E, I włączam FIFA dwadzieścia dwa, a tam jest ten sam launcher, te same ustawienia. I tak naprawdę <laughs> mam wrażenie, że gram w to samo. E, jasne, w FIFA zmieniają się jakieś tam mechaniki, zmienia się meta. W FIFA jest meta, w ogóle nie wiedziałem o tym, ale jest. E, no i ta FIFA gdzieś tam się zmienia. E, robi czasami krok do przodu, czasem dwa w tył, potem trzy w bok. E, ale nie miałem takiego wrażenia, że jakoś, nie wiem, mega dużo mnie ominęło i że gram w jakąś zupełnie nową grę, a wydaje mi się, że po tylu latach to powinno być troszeczkę inne. Ja miałem trochę kontaktu z FIFA, bo grałem w sobie w menadżery na PlayStation cztery, grałem w to taką FIFA, w której była ta historia Alexa Huntera, no i jakieś jeszcze FIFA zdarzyło mi się tam gdzieś pożyczyć, kupić, czy kupić pod koniec sezonu, żeby zagrać sobie menadżera, ale nie grałem w FIFA Online, tylko w tej jednej FIFA, w której miałem problemy osobiste, kontuzje, nie mogłem grać w piłkę, to zacząłem grać sezony. Doszedłem chyba do trzeciej dywizji i też przestałem grać, bo coś wyszło innego i po prostu straciłem zainteresowanie. Teraz mam FIFA na PlayStation pięć, mam FIFA na P C, FIFA na P C jest taka sama jak na PlayStation cztery. Dużo osób mówi o mój Boże, o mój Boże, nie lubi tej nowej FIFA na PlayStation pięć. Moim zdaniem ta FIFA na PlayStation pięć jest fajniejsza, bo jest troszeczkę inna, wolniejsza, ale to dalej FIFA. Więc jeżeli na przykład myślicie, że ten Hypermotion to jest taki game changer, to to nie jest game changer. Ja czytałem takie recenzje, że to jest game changer. Niestety niektóre rzeczy się nie zmieniają w FIFA. Piłkarz z okładki jest najlepszy. A jeżeli chodzi o te nowe rzeczy dodawane do FIFA, to one nigdy poprawnie nie działają w pierwszym sezonie, dopiero w drugim sezonie, jak to zaktualizują, to to działa lepiej, ale wtedy już nie reklamują gry czymś, co działa, tylko znowu reklamują grę czymś, co nie działa i może będzie działać kiedyś. Więc nie było tej świeżości, jeżeli chodzi o peceta i granie w FIFA na pececie. No i potem bardzo dużo w tej Fifie zmieniło to, że głównym trybem, który zarabia pieniądze E A, jest F U T i niestety F U T ma negatywny wpływ na FIFA, na przykład jeżeli chodzi o sezony, bo niestety, ale gra przeciwko P S G dziesięć razy z rzędu, czy gra przeciwko reprezentacji Francji dziesięć razy z rzędu jest ciężka. Ja pamiętam, że kiedy grałem w FIFA trzynaście, to tam bardzo dobrym piłkarzem był Aubameyang i kiedy grałem mecze przeciwko Borussii, to musiałem mieć bardzo duży fokus na Aubameyanga, żeby mi nie odjechał. Tymczasem teraz muszę grać z P S G i muszę mieć fokus na trzech piłkarzy. Nie mówiąc o tym, że w P S G średni pace drużyny to jest osiemdziesiąt. E, wszyscy tak naprawdę są szybcy, wszyscy są zwinni, a na przykład taka Chelsea nie ma za dobrych piłkarzy, jeżeli chodzi o FIFA. Nie za bardzo też piłkarze Chelsea wbijają się gdzieś tam do futa. Wyjątkiem jest N'Golo Kante. Nawet bramkarz Team of the Year Mendy sucks balls, e, więc e, trochę szkoda, że ten F U T no poniekąd zniszczył inne tryby, jeżeli chodzi o FIFA. Ja jestem obecnie w piątej dywizji w sezonach, gram, nie zagram nigdy P S G, nie będę grał reprezentacją Francji. Teraz mam taką technikę, że gram e, jedną dywizję, jedną drużyną non-stop. Grałem już Liverpoolem, grałem już e, Realem na przykład teraz grałem, teraz gram Bayernem, e, potem będę grał Tottenhamem, grałem Chelsea, to grałem dziesiątą dywizję i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie będę grał każdą dywizję inną drużyną i powiem szczerze, że kiedy nie gram z P S G, To jest fajnie. Ja mam taki problem, że FIFA traktuję jako symulator piłki nożnej, tymczasem to jest gra o piłce nożnej, to jest arcade. Na PlayStation cztery, kiedy przestałem grać w FIFA, to grałem w Pro Evolution Soccer i bardzo dobrze mi się grało w to Pro Evolution Soccer. Ono jest na tym genialnym silniku Konami, na którym też jest zrobiony Metal Gear Solid Ground Zero, ten taki, gdzie się ma platformę, rekrutuje się żołnierzy i tak dalej. I bardzo w tej grze fajnie się wszystko porusza, fajnie się porusza Snake, on fajnie biega, no i tam to widać i powiem szczerze, że jeżeli chodzi o Pro Evolution Soccer, to ono zżera to Hypermotion i zżerało to już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ehm, jasne, ehm, niektórzy piłkarze ruszają się w FIFA bardzo charakterystycznie, ale to już było w FIFA chyba trzynaście, czternaście albo cokolwiek, więc I'm not impressed. Ehm, ale no meta jest jaka jest, FIFA jest jaka jest, o FIFA Next Genowej powiem w przyszłości. No i właśnie, jeżeli chodzi o komputer, to jak macie, nie wiem, FIFA dwadzieścia czy tam FIFA dwadzieścia jeden, to chyba naprawdę nie ma sensu grać w FIFA dwadzieścia dwa. No chyba że jesteście turbo addiktami, jeżeli chodzi o futa, no albo chcecie po prostu grać nowe sezony i znowu przejść tą drogę od zera do pierwszej dywizji, ale no ja jestem taką osobą, która sprawdza różne rzeczy i czasami jak coś mi się wydaje, to sprawdzam sobie na przykład Reddita, czy to się tam pokrywa i czy ludzie też tak uważają jak ja. No i jednak to narzekanie na to, że P S G psuje grę, no jest obecne. Ja jestem osobą, która nie za bardzo ceni P S G, ja nie lubię tej drużyny, kiedyś bardzo lubiłem P S G, ale odkąd to jest taka drużyna, w której po prostu kupuje się masę gwiazd i to nie działa, bo dla mnie to jest po prostu śmieszne, że P S G nie wygrywa ligi co roku, że na przykład przegrało kilka razy w ostatnich latach ligę i tak dalej, to jest dla mnie nie do pomyślenia, ale to tylko pokazuje, jaka tam jest mentalność. Ja cieszę się za każdym razem, kiedy P S G odpada. Cieszyłem się teraz, kiedy Karim pokazał klasę. Ja Karima oglądam i cenię od czasów Lyonu. Potem, kiedy z Don Kacprem dużo graliśmy sobie takich friendlies w FIFA, no to on ciągle grał tym Realem, ja grałem Chelsea i ciągle była ta benzyna, benzyna mnie karała i robiła mi po prostu pod górkę. Może dlatego cenię benzynę tak jak benzynę i bardzo się cieszę, że odpalił P S G i tyle w temacie i za rok też się nie uda i może, może jak do tego klubu przyjdzie Zinedine Zidane, co też jest skomplikowane z racji przeszłości pana Łysego e, i tak dalej, no to może on by coś tam był w stanie ogarnąć, ale tak szczerze to nie widzę tam <laughs> szans, żeby kiedykolwiek ta drużyna sięgnęła po Ligę Mistrzów. No chyba że kupi Ligę Mistrzów i będzie wszystkich dyskwalifikować, to może wtedy. I na koniec zdradzę polski naród. Moim zdaniem Karim Benzema jest lepszy niż Robert Lewandowski. Ja dziękuję za dzisiaj i w następnym komentarzu piłkarskim będziemy już działać na Fifie Next Genowej.
Oh, big chance. It's in, and this really takes your breath away. Chance maybe.